Panie pośle, witam bardzo serdecznie. Był pan już w Bytowie parę lat temu. Czy pamięta pan tą wizytę?
Pamiętam ją bardzo dokładnie, bo byłem wtedy u państwa jako wysłannik pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego na zjazd Kaszubów. To było 4 lipca 2009 roku. Bardzo miło wspominam ten pobyt w Bytowie. Bardzo ciepłe przyjęcie listu pana prezydenta, który wtedy miałem zaszczyt odczytać do tysięcy Kaszubów, którzy byli zgromadzeni. Bardzo, bardzo miło wspominam tamto wydarzenie na zamku w Bytowie.
Panie pośle, jedziemy dzisiaj do Bytowa. Z jakim przesłaniem pan jedzie do tego miasta?
No, z przesłaniem dotyczącym przyszłości Polski, bo jeżeli dzisiaj jesteśmy w kampanii wyborczej, to wychodzimy w przyszłość, dlatego że prezydent, który zostanie wybrany w tych wyborach 10 maja, będzie głową państwa polskiego przez najbliższe 5 lat. I to jest ten okres, kiedy w moim przekonaniu powinniśmy zacząć proces naprawy Polski, bo dzisiaj Polska potrzebuje z całą pewnością naprawy i to w bardzo wielu dziedzinach. Dlatego ja zdecydowałem się kandydować na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Dlatego też zdecydowałem się w tej kampanii na to, żeby odwiedzić wszystkie zakątki kraju, rozmawiać z moimi rodakami, tak jak za chwilę będziemy rozmawiali w Bytowie, o tym, jak sobie wyobrażają polską prezydenturę, jak ona powinna być realizowana i jaka jest moja wizja tej prezydentury. Ja jestem przeświadczony, że prezydent powinien wziąć aktywną rolę w dziele odbudowy polskiej gospodarki. To jest dzisiaj najważniejsze, aby odbudować polski przemysł, aby w Polsce powstawały nowe miejsca pracy, aby była szansa dla młodych ludzi na to, żeby mogli zostać tutaj, tutaj się rozwijać, tu zakładać rodziny w naszym kraju, a nie wyjeżdżać za granicę, tak jak niestety słyszę teraz w większości powiatów, w których spotykam się z wyborcami.
No właśnie dzisiaj kolejne spotkanie. Podczas każdego z nich Wejherowo, Sierakowice, Kościerzyna, tłum ludzi. Nie jest pan trochę zmęczony tymi spotkaniami? Ja wiem, że to jest fantastyczna sprawa, daje energię kandydatowi, ale trochę jest to męczące. Nie boi się pan tej karuzeli? Nie jest pan zmęczony karuzelą wyborczą?
No wie pan, proszę pamiętać o tym, że ja już odwiedziłem ponad 200 powiatów. Tych spotkań już było grubo ponad 200, bo czasem się zdarzało, że były dwa spotkania w jednym powiecie, więc to już też jest to, że ja jestem w takim rytmie kampanijnym, już jestem do tego przyzwyczajony, a poza tym to są naprawdę bardzo miłe spotkania i to mi bardzo dużo daje, to poszerza moją wiedzę także i myślę, że to jest świetny sposób przygotowania się do tego, żeby objąć urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Ja głęboko w to wierzę, że moi rodacy właśnie mnie zaufają, że mnie powierzą ten wspaniały mandat prezydencki do wykonywania po to, żeby prowadzić polskie sprawy.
Jeden z priorytetów to jest rodzina, czyli dbanie o rodzinę polską. Jak pana rodzina przyjęła pana kandydowanie i jak to znoszą dzisiaj, bo nie ukrywajmy, no, jest pan cały czas w drodze.
No mało się widujemy, to jest oczywiste.
No ale no cóż, no zdaję sobie sprawę, ja przecież nie jestem w polityce pierwszy rok, ja prowadzę tą działalność cały czas od 2006 roku. Były lata, kiedy prawie że mieszkałem w Warszawie, no bo takie były obowiązki, pracowałem w kancelarii prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, byłem jednym z jego najbliższych współpracowników, wcześniej byłem wiceministrem sprawiedliwości, także no to już taki rytm.
Mamy trochę do czynienia też z wątkami takimi osobistymi, mówię o hakach, w cudzysłowie hakach, także na pana rodzinę, jak oni to znieśli, jak pan się z tym poczuł, kiedy wyciągnięto różne niestosowne informacje?
No to zawsze jest przykre, wie pan, zwłaszcza dla tych, którzy nie są przyzwyczajeni. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że w polityce jestem atakowany. Teraz w tej kampanii rzeczywiście w taki bezpardonowy sposób. No, przeciwnik polityczny główny, czyli Platforma, prowadzi wobec mnie czarną kampanię, niestety także wobec mojej rodziny, no ale cóż, no, takie są warunki, jeżeli oni chcą tak działać, proszę bardzo, ja chcę kampanii merytorycznej, ja chcę merytorycznej i robię to merytorycznej oceny ostatnich 5 lat prezydentury, składając swoją propozycję Polakom, pokazując im, jak ta prezydentura przez ostatnie 5 lat wyglądała. Moim zdaniem była realizowana źle.
Książka taka powstała wiele lat temu, House of Cards, na podstawie tej książki powstał serial. I tam mówimy o kuchni politycznej i tam główny bohater w tej książce mówi, że polityka i wojna niczym się nie różnią, są podobne środki. Czy pan też tak uważa?
Nie wiem, ja bym na to tak nie patrzył, a w każdym razie na pewno bym nie chciał, żeby tak było. Bo dla mnie polityka to rozsądna troska o dobro wspólne, wspólne właśnie w znaczeniu polskiego społeczeństwa, naszej wspólnoty narodowej, troski o kraj. To są dzisiaj te zadania, które na każdym kroku powinien realizować i całym swoim działaniem powinien realizować uczciwy polityk. I ja tak właśnie postępuję.
Załóżmy hipotetycznie, ja jestem zwolennikiem, żeby pan został prezydentem, ale powstanie przez pewien okres czasu co najmniej. Koabitacja powinna funkcjonować. Jak pan widzi współpracę z przyszłym premierem, jeżeli nie będzie to premier z PiSu?
Ja będę się starał współpracować jak najlepiej. Będę namawiał do tego, żeby realizować ten cel, który ja sobie postawiłem. Powtarzam jeszcze raz, głównym celem jest odbudowa polskiej gospodarki. Jest to, żeby Polska znalazła się na takim poziomie rozwoju gospodarczego jak najszybciej, przynajmniej jak średnio Europa Zachodnia, po to, żebyśmy mogli też do tego poziomu wyprowadzić wynagrodzenia w Polsce i inne świadczenia, bo tylko to jest w stanie dzisiaj w Polsce zatrzymać młodych ludzi, a ja patrząc w dalekosiężnej perspektywie uważam, że jeżeli młodzi ludzie nadal będą z Polski wyjeżdżali, to za 20-30 lat braknie nam tutaj jednego pokolenia i to będzie prawdziwym zagrożeniem dla polskiego państwa.
No właśnie to jeden z problemów, który jest w powiecie bytowskim, to jest duże bezrobocie, wyjazdy ludzi młodych poza granicę. Mamy na to pomysł, ma pan pomysł, żeby ich zatrzymać? Czy też może jakaś jedna z decyzji, kluczowych dla pana, żeby ci ludzie zostali w Polsce, żeby tu płacili podatki, ale też żeby się rozwijało nasze państwo dzięki młodym ludziom?
To nie jest taki proces, że można go zrealizować Czarodziejskiej różdżki. To jest proces długotrwały. Cały szereg czynników tutaj musi być uruchomiony, ale przede wszystkim muszą być opracowane strategie rozwoju kraju. Naprawy wielu branż życia i społecznego, i gospodarczego dzisiaj w Polsce, także prawa podatkowego, choćby podniesienie kwoty wolnej od podatku co najmniej do 8 tysięcy złotych, co uważam za sprawę bardzo pilną, bo dzisiaj ona jest 3097 złotych, to jest śmiech, przecież minimum egzystencji to jest 6,5 tysiąca, zgodnie z oficjalnymi danymi, więc to muszą być takie ruchy. To także kwestie takich podatków promujących zatrudnienie, choćby dla mikroprzedsiębiorców, że jeżeli ktoś zatrudnia co najmniej 3 osoby jako mikroprzedsiębiorca, to płaci niższy podatek na przykład na poziomie 15%. Ale przede wszystkim w moim przekonaniu, w gestii prezydenta, jako tego, który ma ten jedyny mandat w swoim rodzaju, mandat dany mu przez naród, bo tak jest napisane w Konstytucji, że prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez naród. To piękne stwierdzenie. Ten mandat właśnie daje prezydentowi jakby tą legitymację do opracowywania, czy oczywiście przy współudziale ekspertów, właśnie strategii rozwojowych kraju, takiego dalekosiężnego spojrzenia. I to jest moim zdaniem najważniejsze zadanie prezydenta z jednej strony, a z drugiej strony to jest bronienie społeczeństwa, czyli tych, którzy dali mandat prezydentowi, przed wszelkimi niekorzystnymi zmianami i promowanie tych rozwiązań, które są prospołeczne.
Liczymy, że pan to wprowadzi. Zbliżamy się właśnie do Bytowa. Życzymy dobrego pobytu na naszym mieście i mam nadzieję, że przekonamy mieszkańców naszego powiatu, miasta do głosowania na pana. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję serdecznie. Jestem przekonany, że ten pobyt nie będzie gorszy niż ten mój poprzedni w 2009 roku.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Tak, najpierw się zamawia i tu się płaci.
Przepraszam za tę rewolucję.
I kawa. Tak, z mlekiem.
Ciężkim tabletem.
Trzech muszkieterów, tak? To chodźcie.
To teraz szybko jeszcze na plac. Nie? Ta sama potrzeba to...
No to
Wojtek!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Niechaj żyje nam 100 lat! Andrzej Duda! Niechaj żyje nam!
Szanowni Państwo, w imieniu nas wszystkich przywitajmy gorąco naszego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej, pana Andrzeja Dudę. Brawo!
Niech żyje! Andrzej Duda!
Drugi raz. Jeszcze raz, proszę Państwa, przywitajmy gorąco jedynego kandydata naszego, Andrzeja Dudę. Serdecznie Pana witamy na tej ziemi kaszubskiej w powiecie bytowskim. Brawo, proszę Państwa. Panie Andrzeju, w imieniu swoim i wszystkich zebranych ośmielam się powiedzieć tak, powitać Pana. Wojtek Duda wita Andrzeja Dudę. Brawo!
Duda z Dudą.
Witam serdecznie w Bytowie, mieście na Kaszubach, w Bytowie, mieście cudów. I właśnie ten cud dzisiaj mamy. Piękne słońce wyświeciło. Cieszymy się bardzo serdecznie, że jest z nami kandydat na prezydenta, pan Andrzej Duda.
Andrzej Duda, Polsce się uda!
Wybór Andrzeja, Polaków nadzieja!
Tak, Andrzej Duda, Polsce się uda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za to powitanie. Śmiejemy się tutaj, odkąd przyjechaliśmy do Bytowa, że przyjechał do Bytowa Duda bus, ale z wkładem.
Brawo!
Kandydat jest.
Brawo, brawo, brawo!
Także zrobiliśmy sobie jeszcze tutaj u Państwa mały spacer. Muszę przyznać, że z pewnym rozrzewnieniem wspominałem moją poprzednią wizytę w Bytowie tutaj w lipcu 2009 roku, kiedy był zjazd Kaszubów. Wtedy pan prezydent profesor Lech Kaczyński wydelegował mnie z listem na Państwa spotkanie tutaj na Bytowskim Zamku. Spędziłem tutaj wtedy bardzo miłe chwile i generalnie jest tak, że też z racji moich związków tutaj z Kaszubami jeszcze z dzieciństwa, kiedy przyjeżdżałem na obozy harcerskie, zawsze wracam na tą ziemię z wielkim sentymentem. Także dzisiaj, kiedy odwiedzam wszystkie miejsca w moim kraju, wszystkie powiaty na wszystkich krańcach Polski, rozmawiając na temat przyszłości naszego kraju i rozmawiając na temat tego, jak w moim przekonaniu powinna być realizowana prezydentura i jakie są w związku z tym także i wyzwania dzisiejszych czasów przed władzami Polski i generalnie przed naszym krajem.
Tam
Nie dopuścić do tego, takich jak polska ziemia, którą trzeba chronić przed wyprzedaniem w obce ręce. Takich jak ostatnie gałęzie polskiego przemysłu, bo stoczniowy już nam zniszczono właśnie w ostatnich 8 latach, ale nie można dopuścić do tego, żeby teraz zniszczono wydobywczy węgla kamiennego czy miedzi. A tak się niestety dzisiaj dzieje. I prezydent powinien temu powiedzieć twarde nie, a nie słychać takiego głosu ze strony obecnie urzędującego prezydenta. I dlatego mówię, że Polska dzisiaj potrzebuje zmiany, ale potrzebuje przede wszystkim zmiany władzy, po to, żeby można było nasze państwo zacząć naprawiać w wielu dziedzinach, w gospodarce, w służbie zdrowia, w edukacji, W ubezpieczeniach społecznych, tam gdzie ta naprawa dzisiaj jest konieczna, niezbędna, bo jeżeli z Polski cały czas wyjeżdżają młodzi ludzie, mówiąc, że nie ma tutaj dla nich warunków do życia, że tu nie ma pracy, że nie ma godnej płacy, że nie można sobie zabezpieczyć podstawowych spraw, to ja mówię, że to jest dzwon na alarm, bo jeżeli oni wyjadą i nadal będą wyjeżdżali, to zabraknie w naszym kraju za 20 czy 30 lat jednego pokolenia, a potem zabraknie także ich dzieci urodzonych już poza granicami kraju. I nasze państwo rzeczywiście znajdzie się w niebezpieczeństwie co do swojej dalszej egzystencji. I dzisiaj odwrócenie tych negatywnych procesów, wepchnięcie Polski na drogę rozwoju, przede wszystkim gospodarczego, to także ważne zadanie, w którym powinien wziąć udział prezydent Rzeczypospolitej. Bo z racji tego posiadanego mandatu to prezydent powinien mieć wizję, powinien wskazać kierunki rozwoju kraju, powinien pod swoimi auspicjami tworzyć razem z ekspertami strategię rozwoju. Ja się chcę podjąć tego zadania i dlatego proszę Państwa o wsparcie, bo uważam, że można wygrać te wybory, że można zacząć naprawiać nasz kraj, że można stworzyć tutaj nadzieję. Oczywiście to wszystko nie stanie się zaraz, ale ja obiecuję energię i obiecuję aktywność, a przede wszystkim zobowiązuję się do uczciwej pracy, że zrobię wszystko, żeby tych moich zobowiązań dotrzymać. Proszę Państwa o wsparcie, bo wierzę w to, że jesteśmy w stanie naprawdę wiele zdziałać razem dla Rzeczpospolitej. Dziękuję bardzo.
Andrzeja to Polaków nadzieja! Wybór Andrzeja! Polaków nadzieja! Szanowni Państwo, ja bardzo proszę, abyśmy bliżej podeszli tutaj do długobusa. I drodzy Państwo, tak już na koniec zaśpiewajmy tak chóralnie, głośno dla naszego jedynego kandydata 100 lat, a więc 100 lat, 100 lat. Głośniej! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Serdecznie dziękujemy. Panie Andrzeju, naszego przyszłego prezydenta Rzeczpospolitej, pana Andrzeja Dudy.
Można zacząć. Proszę Państwa, taki skromny wiersz Państwu przeczytam, który przygotowałam na dzisiaj. Kraino moja, kraino moja rodzinna, szukam Cię wszędzie. Ja, syn marnotrawny, nie z własnego wyboru, błądzący po obcych ziemiach i wodach i mający się każdej pracy, żadną nie gardzę. Szukam Cię na obrzeżach nieznanych ulic i miast, w kościołach, katedrach, śpiewanych modlitwach, w hejnałach, kurantach bijących zegarów. Na obcej ziemi gdzieś jestem, jak ślepiec błądzę. Lata stracone liczę i utracone zdrowie. Tęsknoty nie policzę, wciąż noszę ją w sobie. Szukam Cię w zagubionych melodiach wygrywanych na instrumentach bezdomnych kloszardów, kawiarnianych gwarach przy kawie i świecach, najpiękniejszych fortepianowych walcach Fryderyka, pod mostami osłaniającymi przed deszczem i wiatrem, na placach z dorożkami jadących przed siebie, gołębiach, może tych z krakowskiego rynku, pod pomnikiem wieszcza, gdzie świeże wciąż kwiaty. Boże, dopomóż mi powracać do mojej krainy, chociaż w snach, by duszę ukoić i wiary nie stracić. Jak pielgrzym z palemką rozkwitłą, nadejście świąt wielkanocnych świętować w kraju u siebie. Dopomóż mi, Panie Boże, wrócić. Dziękuję.